Witam w kolejnym odcinku Door Kickers 2. Kontynuuję misję odbijenie zakładników. Są to chyba najciekawsze jak na razie dla mnie misje. Wymagają konkretnego myślenia. Dzisiaj wiejska, nie wielka, tylko wiejska loteria. Co my tu mamy? Uuu, bardzo niefajnie. Mamy zakładników, którzy zginą w ciągu 6 sekund. Chyba. <laughs> No dobra. Musimy to zrobić szybko. Mamy tylko 4 komandosów. No to będzie trzeba kombinować.
Lock and load. Let's do this.
Żołnierze wsparcia. Ja myślę, że na tak krótki odcinek kurde się nie sprawdzą, więc restartujemy. Musimy ich wymienić. W ogóle tutaj trzeba strzelców. Strzelców, tak żeby szybko strzelali, szybko reagowali. Tak zrobimy. Dobrze. Więc zaplanujmy to. Kolega wychodzi, idzie i jak tylko będzie mógł, musi strzelać do niego. W pierwszej kolejności oczywiście froncik. Froncik. Tu jeszcze go nie widzi, ale już się przygotowuje. Tu jeszcze go nie widzi, tu jeszcze go nie widzi. Tu już go powinien widzieć. Tu już go powinien widzieć. I zabezpiecza dalej tu. Jak już przejdzie tu, niech zabezpiecza te drzwi. Kolega robi wejście, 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 wejście i cały czas zabezpieczy nam to miejsce. Musimy to zrobić szybko. Mam tylko 6 sekund. Nie wiem, czy się uda. Trzymajcie kciuki. Chyba innego rozwiązania nie ma. Jeśli macie pomysły, napiszcie w komentarzach. Myślę, że to będzie ciekawe, jak wy widzicie, jak rozwiązać tę sytuację. No to idziemy z koksem, panowie i panie. Dobrze, zabezpieczyliśmy pierwszych dwóch zawodników, którzy mieli zginąć zaraz. Zabezpieczyliśmy jedno wejście. Jest dobrze. Kolejnych dwóch zginęło. Niech zabezpiecza tutaj wejście. Dobrze. Ten tu. Możemy iść dalej. I cały czas zabezpieczamy, jak się tylko da.
Dobrze. Dalej podchodzi. I sprawdzamy kąty, sprawdzamy kąty. Sprawdzamy kąty. Od razu. Niego. Super. Okej. Jest ładnie. Jest czysto jak na razie. Wejdziemy nimi. Sprawdzimy na przestrzał. I to dopiero wtedy wejście do tych pomieszczeń. Dobra, mamy czyściutko. Będzie widział więcej. Ja bym go nawet tutaj, żeby patrzył. A kolega niech wejdzie tu. I też maksymalnie ile się da. W momencie. Pięknie. Lecimy dalej. Jest w miarę czysto. Boję się, że tutaj ktoś ewentualnie jest. Nie. I szybkie przejście do mańka. Lecimy, lecimy, czyścimy. Kolega dołącza bardzo szybko. Cały czas zabezpieczając tu. Idąc, zabezpieczając tu. I zabezpieczając tu. Ty, kolego, idziesz tak. Nie. Ten kolega będzie szybciej zabezpieczał. Lecimy. Strzelaj. Dobrze. Tu. Tu, tu, tu. Jakby ktoś był, to nie zabezpieczają. Tylko szybko, szybko, panie, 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 żeby nam nie wyskoczył. Dobrze. Ty tu, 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 tu się patrzysz. Dobra. Czyścimy.
Where have they gone?
Jeszcze może być. Na przestrzał w tym momencie. Dobrze. Super. Bardzo dobrze. Mamy tak naprawdę już tylko do opanowania tę przestrzeń. Tu mamy drzwi. Więc tak, wchodzimy tu. Czyścimy to pomieszczenie. Tu mamy na przestrzał. Ja się boję, bo tu może być nieciekawie, ale jest dobrze. Idziemy, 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 idziemy tu i czyścimy to pomieszczenie.
Ty do niego dołączasz. Ty już tutaj się kręcasz. Czysto. Dobrze. Wejdź tu i będziesz czyścił tu. I już sprawdzasz to miejsce. Podciągamy chłopaków. Każdy z nich może się przydać. Czyścimy tutaj. Wiemy, że mamy tutaj tango. Dobrze. Tu musimy zabezpieczyć. Więc przesuniemy kolegę. Kolega niech zabezpieczy na wprost. I drugi niech zabezpieczy drzwi. Jak na razie ślicznie. Lecimy dalej z koksem. Musimy wyczyścić. Dobrze. Super, zabezpieczyliśmy. Mamy tutaj skierowanego w tą stronę. Najpierw musimy wyczyścić to pomieszczenie. Teraz w takim razie żółty. Raczej pomarańczowy. Czyści, czyści, czyści. Dobrze. Już tutaj się patrzy w takim razie. I tu. I mamy czysto. Ustawmy go tak, żeby od razu miał wejście. Tu mamy jeszcze jednego. RPG ma. Musimy synchronizować działania.
Na pewno. Na pewno tutaj dajemy alfę. Musimy go zabić. Koniecznie. Wolę nie ryzykować i mieć dwóch miejsca. Tak. Otwieramy drzwi skopa.
Alpha, go. Good job.
Misja wykonana. Doskonale.
Mission complete.
Pięknie, bez strat własnych. Idealnie. Dziękuję Wam za oglądanie. Dzisiaj krótki odcinek, najwyżej będą dwa. Subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie. Dzięki Wam za uwagę. Do zobaczenia.